Z pamiętnika młodej lekarki. <laughs> Będąc młodą lekarką.
Dzień dobry, pani doktor.
Dzień dobry.
Czy mogę się od razu rozciągnąć na leżance, bo ledwo dycham?
Owszem, tylko proszę najsampierw się zezuć, bo mię pan zaświni prześcieradło. Zezuł się. A dlaczego pan ledwie dycha?
Bo mnie rozpiera konsumpcja.
Znaczy lecieć do hipermarketu i wydawać pieniądze?
Właśnie, właśnie. Kredyty bierę, pożyczki zaciągam, lecę i wydaję.
I zawsze pan tak robił?
Skądże znowu, jak byli puste półki i wieszak na palto, to gdzie miałem latać?
A czy pan może inwestuje, tworzy miejsca pracy, odkłada na szarą godzinę i zaciska pasa? Tak też myślałam. A czy pan wie, że tym sposobem zapędza pan matkę na ojczyznę naszą do grobu?
Niby wiem, ale jak coś nowego zobaczę, to nie wytrzymię, kupię i zapędzam.
Proszę się położyć na leżance i nie oddechać. Pacjent się położył. Konsumpcja zaczęła się ulatniać z denata z takim gwizdem, jakby była świstakiem. Rozwierciłam mu obejmę czaszki, obnażyłam mózg, zamieniłam mu chirurgicznie komórki konsumpcyjne na szare komórki. Już po wszystkim. Jak się pan teraz czuje?
Jakby zdrowszy na ciele, a zwłaszcza na umyśle. A może jeszcze troszkę zacisnąć pasa?
Z miłą chęcią.
<laughs> O matko, no to dziękuję stukrotnie i nic nie kładę na parapecie, żeby się nie zastać. Żegnam wylewnie.
I tym sposobem uwolniłam jednostkę ze szponów konsumpcji, a matkę ojczyznę naszą od zapaści. Ale co zrobić z pozostałymi milionami ludności? Do usłyszenia.